Ja jestem Ania.
A ja jestem Mija.
Cześć!
Cześć! Dzisiaj nareszcie przychodzimy do Was z book haulem.
Tak, jak wiecie, Mija jest świeżo po urodzinach i dostała tyle cudnych perełek, że aż ja też nie mogę się doczekać, żeby się, żeby się z wami podzielić tym, co tu mamy.
Ja bym chciała już je teraz tak wszystkie zebrać i połknąć.
Zebrałyśmy tak na oko ponad pięćdziesiąt sztuk książek, z czego większość to są prezenty urodzinowe, ale pokażemy Wam też książki ze współprac, o których zapomniałyśmy przy ostatnim book haulu.
Mm.
Natomiast zacznijmy od tych perełek urodzinowych i pierwszą książką, którą Mia dostała, jest
Młodość, wyznania nastolatków.
tak, z ilustracjami Lisy Aisato.
Pie- przepięknymi.
No tak, przepięknie wydana książka. Zobaczcie, te ilustracje są cudowne.
Mhm. Jak, jak żywy ten, jak żywy człowiek.
Ja nie wiem, czy to będzie już książka na teraz, bo mm, słyszałam opinię, że jest raczej dla starszych, aczkolwiek no, jest tak cudownie wydana i, i no, tak kusi, że mam ochotę już, już ją czytać teraz natychmiast i naprawdę najchętniej bym usiadła i od razu zaczęła ją czytać.
Ja też.
Jest prześliczna. Kolejną, również pięknie wydaną książką jest
Julia i rekin. Też prześliczna.
i tu z kolei e, mamy, zobaczcie wyklejkę. E, zobaczcie, jak jest um, ta książka, ma takie gdzieniegdzie um, strony z taką e, przeźroczystą e, kartką i um, one, o widzicie, e, to wygląda, jakby na tekście był, była ta ilustracja, zupełnie inaczej wygląda po odwróceniu kartki.
Bardzo ładna.
Są też ciemne ilustracje. No, przepięknie wydana kolejna pozycja, połyskująca okładka.
Bardzo ładna. Ogólnie to jest chyba tylko w kolorach czarny, szary, biały i żółty.
No, no chcę się po to, srebrny właściwie, nie szary, nie?
Bardzo ładna. Mm.
Chcę się po to sięgać, naprawdę jest prześliczna. Kolejna, Prescott.
Prescott.
Mhm. I yy,
To mnie bardzo ciekawi.
tak, Prescott ma też fajną wyklejkę, bardzo mi się podoba.
Ma mało tekstu, ale... Aha.
Takie y, albo odbite stempelki, albo bańki.
Super. Mhm.
Nie mam pojęcia, o czym jest, ale kusi.
Ja też nie.
Ma piękną tą ilustrację na y, okładce.
Mhm. Bardzo.
Pierwsza w mi kolekcji manga.
Starszy pan i kot.
<coughs> Tak.
Mm.
Ciekawa jestem, jak będzie ci się czytać książkę, która jest, no właśnie, od drugiej strony.
Co? M- moment, mogę?
<laughs> Będziesz musiała się przyzwyczaić, że odwraca się kartki w drugą stronę.
Ale ja będę, jak będę na przykład w połowie, to na pewno <laughs> będę się cofała czasami.
Będziesz się gubiła. No mi się też wydaje, że będę miała na początku z tym kłopot, ale zobaczymy.
Ale, ale śmiesznie.
To jest pierwszy tom serii. Zobaczymy, jak przypadnie nam do gustu. Kolejna książka.
Rodzina ze sto pierwszej, sto czterdziestej pierwszej ulicy.
sto czterdziestej pierwszej ulicy.
Też przepiękna.
I tak, wydanie dwukropka.
I z przepięknego wydawnictwa.
Tak, dwukropek w bardzo fajny sposób. O, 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 podejrzewam, że tu jest mapka jakaś, już mi się podoba.
<laughs>
Um, świetnie wydaje książki. Ja tu oczekuję, że to będzie zabawna historia, tak mi się wydaje.
Mhm.
Kolejna książka, czyli druga część um, książki, która mi, mi się bardzo podobała, to...
Książki, którą mam. George i poszukiwanie kosmicznego skarbu, a pierwszy tom to był George i klucz do wszechświata.
Mhm.
Też jest prześlicznie wydana.
Mm. No tak, tutaj mamy tą obwolutę, mamy wyklejkę, tak wygląda pod obwolutą okładka. No, druga część, więc już mniej więcej wiemy, czego możemy się spodziewać.
Mhm.
Aczkolwiek jestem ciekawa, jak się potoczy ta historia, bo dla mnie pierwszy tom był w pewnym sensie zamkniętą historią. Jestem ciekawa, w którą stronę teraz odbije ten drugi tom. Kolejna książka.
Matis i jego przygody.
W pierwszej, drugiej i trzeciej klasie.
Ja się tak strasznie z tego cieszę.
Tak, bo Mia ma, tutaj możecie zobaczyć, całą serię Duni e, i wszystkie jej się bardzo podobały książki, a Matis to jest mm, kolega z klasy Duni i to jest jakby książka pisana z jego perspektywy chyba, albo po prostu on jest głównym bohaterem.
Mhm. Kolega Duni. Mhm.
I bardzo podobnie wydana jak Dunia, więc przeczytasz i będziesz wiedziała, czy też ci tak bardzo przypadnie do gustu.
Z jego. Super.
Kolejna.
Magiczny Ekspres.
Mhm.
Przepiękna.
Tak, to jest również pierwszy tom e, serii. E, no, jestem ciekawa. E, o, pierwsza część wielkiej trylogii. E, jestem, tak, mm, jestem bardzo ciekawa, w jaki klimat tu wejdziemy i na ile magicznie będzie.
To jest drugi narysowany. Ja też.
E, domyślam się po tytule, że będzie to, um, będzie akcja działa się w zamkniętej przestrzeni. Ja bardzo lubię, kiedy jest mała, ciasna przestrzeń fabuły.
Rzecz, która mi się bardzo spodobała tutaj, to jest ten lew, tak? Chyba lew albo gepard.
Tygrys. Tygrys chyba.
A, tygrys. Tak, bo nie ma, nie ma grzywy.
Centkowany. Mhm. No, intryguje mnie, jestem ciekawa.
Przepiękny.
Kolejna książka, którą Mija bardzo chciała, tak.
Którą bardzo chciałam mieć. Twoja anatomia.
Tak, Adam Kay. I tutaj, no w taki, z tego co wiem, dość zabawny, przystępny sposób przekazane są różne fakty na temat ludzkiego ciała. Myślę, że będzie ciekawe i że dużo wyciągniesz takich dla siebie rzeczy.
Opowieści o tym, co w życiu ważne. Też bardzo ładna ilustracja.
Tak. Autorem jest Marek Michalak, więc no spodziewam się czegoś naprawdę dobrego. I to są takie opowiadania mm, trochę o wartościach, o, wiecie, że każde z nich ma przekazywać jakąś wartość, jakieś, mm, mamy historię o miłości, tolerancji, y, wolności, nadziei, przyjaźni mm, i wiele innych.
W własnym zdaniu.
Mm, więc z tego co wiem, to autor pisał właśnie, opisuje tutaj no takie historie inspirowane życiem jego własnej rodziny, więc może być zabawnie też momentami.
O różnych wartościach chyba dość. Super. Super.
Zobaczymy. Kolejna książka.
Zgadzam się albo i nie. Jak szanować e, granice swoje i cudze.
E, I cudze. E, tak, i to jest książka wydana w taki komiksowy, w taki mieszany sposób.
Mhm.
E, nie ma dużo tekstu, ale te mm, ilustracje e, i ten krótki tekst są bardzo wymowne i e, faktycznie pokazują, jak stawiać granice e, i w jaki sposób respektować e, granice innych.
Super. Mm. Ja o sobie decyduję.
Jeszcze nie czytałyśmy, ale bardzo dużo dobrego słyszałam o tej książce i chętnie do niej zajrzę. Kolejna.
Jak, jak teraz o nich mówimy, to mam ochotę tak już teraz je przeczytać.
No, każdą, nie? Tak naprawdę po wszystkie naraz by się sięgnęło. Ja też tak mam.
Gdybym, gdybym nie pomyliła psów.
I to jest książka, y, której drugi tom miałyśmy już wcześniej, bo Mia wygrała go w konkursie. A to jest pierwszy tom y, serii i no, zobaczymy, jak się nam spodoba. Kolejna.
E, czarowni, czarownica piętro niżej.
Mhm. E, tak, Marcina Szczygielskiego.
Też jest przepiękna.
E, tutaj też, wiecie, wyklejka. Tu jest taki inny papier, taki jak do szkicowania trochę.
A, faktycznie.
Czujesz? Mm, są, o, widzę, jakieś pojedyncze ilustracje również się trafiają. E, no, jestem ciekawa, bo to też jest książka, o której dużo dobrego się mówi, o tej serii.
Mhm.
E, może teraz od ciebie, bo ja tu już się zasypię zaraz.
Wszystko dla Klary.
Mhm. I tutaj jest jakiś dopisek chyba, czyli historia pewnego pomysłu. No, tu mamy dziewczynkę na wózku, e, także e, będzie jakiś taki temat. O, ciekawie jest wydane, bo oprócz takiego normalnego tekstu widzę, że są takie wstawki No, no zobaczymy. Jest sporo takich kolorowych wstawek. Jak z sukcesem realizować plany? Mhm.
Czy dorośli zawsze mają rację? I to jest bardzo, bardzo śmieszna,
Zawsze mają? <laughs>
bardzo śmieszna okładka jest.
Mają czy nie mają?
No nie wiem.
<laughs> Z tego, co już zajrzałam, to tutaj są <clears throat> podane różne mity lub nie mity, bo różnie może być, ale różne rzeczy, które powtarzają dorośli, wiecie, z cyklu nie siadaj na zimnym, bo dostaniesz wilka. I jest taki temat, jest rozpracowany, co to tak naprawdę znaczy, czy jest w tym prawda, czy nie i tak dalej. O, tu są przykładowe. Jeśli wyjdziesz na zewnątrz z mokrą głową, przeziębisz się. Albo nie dotykaj ropuchy, bo ci wyskoczą brodawki. Albo marchewka poprawia wzrok. Nie połykaj y, gumy do żucia, bo będziesz ją trawić przez siedem lat.
Nie połknij.
Jedz ryby, będziesz mądrzejszy. Nie siedź za blisko telewizora, bo sobie zepsujesz oczy. No i tego typu właśnie hasła powtarzane y, z pokolenia na pokolenie przez dorosłych tutaj są mm, rozpracowane i zobaczymy, co z nich tak naprawdę jest prawdą, a co mitem.
Jak to powiedzieć, które jest bardzo duże.
Mhm. Tutaj bardziej w moją stronę.
O.
Mm, tak, i tutaj z kolei mamy książkę, w której, która świetnie się nadaje do pisania wypracowań, ponieważ <clears throat> jest to coś na kształt y, słownika synonimów, ale nie do końca, ponieważ tu mamy działy i mamy na przykład opisywanie ludzi i y, mamy, że ktoś jest śmieszny, ale można to powiedzieć w inny sposób, czyli dziwny, dziwaczny, nietypowy, ekscentryczny, zwariowany i tak dalej.
Mm.
Mm, mamy na przykład opowiadanie historii. Musimy się zastanowić, kiedy coś było, gdzie, kto coś robił, co się stało, kogo spotykają, bla, bla, bla. Wiecie, trochę jak w Story Cubes, tylko na zasadzie książki i właśnie jest też, o, na przykład mamy też um, takiego rodzaju y, tutaj y, działy, że y, mamy daną rzecz i różne określenia. Na przykład ziemia jest. No i jaka może być ziemia?
Albo w dżungli jest.
Sucha, piaszczysta, pylasta, y, spieczona, goła, naga, wysuszona, jałowa.
Mhm.
No zaraz nam tutaj YouTube zbanuje za nagość <laughs> film.
Cała książka.
No, tego rodzaju tutaj podpowiedzi do pisania wypracowań. Myślę, że fajna pomoc.
I też bardzo fajna okładka.
Mm? Tak, ciekawa jest, no. Dobra, następna.
<coughs>
Ambitne zadania dla, mistrz, dla mistrza główkowania.
Mhm.
Super. To jest z zadaniami, tak?
No i to jest właśnie tak.
Tak, super.
Tak i faktycznie zajrzałam sobie, takie są nie takie nudne, typowe, tylko całkiem interesujące, takie, że trzeba chwilę pomyśleć.
Super.
Więc fajnie. Fajnie, fajnie. Na pewno, no Mia uwielbia, wiecie, że lubi matmę, więc myślę, że podpasuje jej ta pozycja. Mhm.
Ciało i umysł. I to jest y, jeden z czterech tomów. Dwa mam już. Te dwa mam. To jest ten i tego jeszcze nie mam.
Okej.
Ym, no, cieszę się, bo...
Czyli nie masz którego?
Mhm.
Kreatywność, tak? A masz duch i rodzina i przyjaciele i ciało i umysł.
Cieszę się ten, bo chciałam mieć właśnie ciało i umysł i kreatywność jeszcze wtedy będę miała wszystkie i jak się je tak położę obok siebie, to wychodzi taka twarz.
Komplet. Mhm. To jest taki notatnik do zapisywania własnych przemyśleń, przy czym on y, kieruje y, jakby...
Jak tutaj. Mhm, ma pytania, zadania.
Mm, tak, mamy pytania, mamy zadania takie do przemyślenia, do, po prostu pobudza refleksyjność. Następna.
Wokół religii świata, którą już kiedyś czytałyśmy, ale bardzo się cieszę, że mam swoją.
Tak, ale z biblioteki. Tak, ona była naprawdę niezła.
Naprawdę.
W bardzo taki prosty, podstawowy sposób opisuje te główne wierzenia.
Mhm.
I no takie właśnie bardzo taki skrótowiec, wiecie, żeby zajrzeć, super. Myślę. I fajnie, że, że ją masz, będzie pod ręką, w razie czego.
<laughs>
Mhm.
Miłość.
Mhm.
Z tej serii już mam, ym,
Co, co powiedział mi tata?
ym, co powiedział mi tata, tak. I też się cieszę, że mam te. One są takie króciutkie, tu wprawdzie, wprawdzie nie ma tekstu po jednej linijce, ale no super.
Tak, bo ona jest bardziej taka, ona jest bardziej taka symboliczna niż tak, z dedykacją. Mhm. Następna.
Oj Hela.
No to, to o tej w sumie nic nie wiemy, nie?
Myślę, że będzie ciekawa, ale właśnie no nic o niej nie wiem.
O, hej, hej, mam na imię Hela i jestem najfajniejszą dziewczynką w naszym domu. <laughs> Zobaczymy.
<laughs>
Może być zabawne.
W głębokim, ciemnym lesie. To chyba na pewno będzie zabawne, ale
To są bajki? Pokaż.
yy, nie wiem. Chyba, chyba nie.
Nie, chyba jest ciągiem. No, zobaczcie okładkę.
Co mnie bardzo zdziwiło, to to, co ma ta pani na głowie. To jest chyba kapelusz, ale nie wygląda.
Tak, wygląda jak piersi. <laughs> e, nie wiem, co to, może to kokarda miała taka wielka być, nie wiem. E, no, zobaczymy.
Mhm.
Tu się też e, spodziewam, że raczej będzie na zabawnie. Mhm.
E, I tutaj dwie z, dwie z serii Let's Sing.
Let's sing.
Mam już jedną i e, ona jest super.
Mhm. Te, Mia zajeżdżała płytę tamtej.
<laughs> Cały czas słuchałam, no i mam dwie pozostałe, super.
E, to jest What Time Is It? I
I mm,
We Love Animals.
brakuje mi tylko jeszcze jednej i też bym ją bardzo chciała mieć.
Tu, tu są po prostu są piosenki i wstawki związane z danym tematem. O, mamy piosenkę, mamy ją przetłumaczoną na język polski. Na płycie mamy również tę piosenkę.
Brakuje mi jeszcze tylko tej i bardzo bym ją chciała mieć w ogóle.
Mhm.
Ta, którą pierwszą dostałam, cały czas ją słuchałam i super była.
Places mi brakuje. Ok, następna.
Fabryka marzeń.
Mhm. I to jest z tej biedronkowej e, piórko.
Mm.
E, to się jakieś piórko to się nazywa chyba. E, z tego konkursu. E, I naprawdę e, ciekawie się zapowiada. E, zobaczę, jak tam, e, jak tam nam e, przypasuje.
Mhm.
Myślę, że e, no, ciekawa pozycja i chętnie e, po nią sięgniemy. Później dostałaś podwójnie Gang Bystrzaków, czyli ta najnowsza z Biedronki.
Mhm. Gang Bystrzaków. Oszczędzanie to nasza misja.
Mhm.
I tutaj przytulanki są tylko te trzy, ale ten, a tu jest jeszcze bohaterem jest Biedronka i jakiś potwór. Jestem ciekawa, kim będą.
Może będzie jakaś druga część, czy coś, wiesz, jak e, oni później dodają, robią nową edycję, czy coś. Zobaczymy.
A to moja bajka właśnie. O, opowiadać każdy może.
I to jest książka z kolei.
Czy to jest książka z zadaniami do napisania?
E, nie, to jest książka, e, w której są opowiadania napisane przez dzieci i młodzież. I tutaj mamy kategoria, y, jakiś konkurs chyba. Kategoria sześć do dziesięciu lat, jedenaście do szesnastu i szkoła średnia. E, I to są opowiadania właśnie napisane przez uczniów.
Super.
Mhm.
Maluch w kuchni. Przepisy na zdrowe i wesołe gotowanie z dzieckiem.
I bardzo mi się e, podoba, zobaczcie, jak w środku.
Są też jakieś zadania, widzę.
Tak, ale fajnie wydana i całkiem interesujące przepisy.
Super.
Nie takie nudne, monotonne, wiecie, bardzo proste do zrobienia tak naprawdę przez każdego.
Mm.
Fajne. To jest z kolei książka, no pokaż,
Po drugiej stronie zegara.
którą polecała moja przyjaciółka. To jest książka używana, którą polecała moja przyjaciółka, ponieważ ona czytała w wieku mi tę pozycję. I no jestem mm, bardzo ciekawa, jak nam przypadnie do gustu.
Ja też.
Nawet jakaś tam ilustracja była, widziałam. Tak, o, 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 właśnie.
Mm, super.
O. No, coś z zegarem chyba, bo tu jakieś i w tytule, i wskazówki. Zobaczymy. Po drugiej stronie zegara to brzmi tak jak Alicja po drugiej stronie lustra. Zobaczymy, czy też będzie magicznie.
Niedźwiadek polarny. Ona, ona jest tak słodka.
To jest książka, którą Mia kiedyś chciała bardzo, jak zobaczyła.
Mm.
No, wiecie, Holly Webb, zaopiekuj się mną, także e, pewnie ten sam klimat, co one wszystkie.
No super.
Mhm.
Dziewczynka na świecie.
Najmniejsza dziewczynka.
A, najmniejsza dziewczynka na świecie. Tylko że najmniejsza jest najmniejszymi literami.
Mhm. E, intryguje mnie ta książka.
M- mnie też.
Nie wiem.
Tu jest jeszcze jak chłopiec szybki jak strzała i chłopiec, który umiał latać.
Aha, z serii.
Ciekawa jestem.
Tu o tym Mia mówi.
Tamtych dwóch również. I tej.
No. O, jakieś magiczne zdolności wyczytałam na szybko.
Idealna książka do nauki czytania.
Ale czy ja wiem, czy do nauki?
Ma dość dużo.
Słuchajcie, no.
Nie tyle do nauki, co dla ten.
Tak dla początkujących czytelników, ale czy do nauki, to bym nie powiedziała.
Dla mhm, początkujących.
Okej, kolejna książka, której z kolei ja jestem bardzo ciekawa już od dawna.
Prześliczna. Ja też. Jest prześliczna.
Mhm.
Zenek i mrówki.
Tak, i tu jest wątek ym, taki y, buddyzmu. Y, tam tata chyba w jakimś klasztorze jest, a ten Zenek jakieś, no nie do końca wiem, ale w ogóle y, imię Zenek, od Zen pewnie. Y, nie wiem, tu jakaś mapka.
Mm.
No zobaczymy.
Ciekawa jestem.
Y, ona z kolei ma bardzo drobny te- tekst. Nie wiem, czy widać, to jest malutka czcionka. No, zobaczymy. Albo może, wiecie co, w sumie czcionka jest chyba normalna, tylko interlinia jest bardzo y, mała i po prostu te linijki są blisko siebie.
Prze... A, mhm.
Nie jest taki przejrzysty ten tekst.
Przepraszam, czy tu głaszczą?
<laughs> No, uroczy jest ten tytuł i jestem bardzo ciekawa, y, co tu znajdziemy.
Mm. I bardzo słodki ten tygrysek na okładce.
Nie mam pojęcia, ale
To jak nasz kotek. Trochę tytuł.
ciekawe, bo trochę to wygląda tak, jakby tu była znowu jakaś ożywiona zabawka.
Mhm, jak przytulanka.
Tak jak w pamiętniku Czarnego Noska albo coś w tym klimacie.
Wygląda jak nie tyle ożywiona, co e, ma myśli.
Albo w Niebieskookiej. Mm, zobaczymy.
Tak wygląda. Środek kapusty. Inaczej głąb.
<laughs>
Jestem mm, bardzo ciekawa.
e, tak, no obstawiam, że będzie na zabawnie.
Bo nie wygląda, jakby była taka ten.
Pokaż. O, tu jest też tak mało światła na stronie.
Mm.
Dosyć. No, dobra.
Nieoczekiwana przemiana mamy, która ma bardzo małą ilustrację jakby na okładce, ale bardzo taką nie tyle ładną, co...
Pokaż. A, tu są...
no ładną, nie wiem jak to nazwać.
Coś tu jest ilustracji.
Ale coś w niej jest takiego.
Minimalistyczna ta okładka taka biała. Mhm. Diogenes w beczce oraz...
Diogenes w beczce y, oraz dwadzieścia innych znanych opowieści z czasów dawnych i najdawniejszych.
Oraz? Mhm.
Y, to będzie chyba też na śmiesznie.
A ja myślę, że może być, sądząc po ilustracji, natomiast no myślę, że takie podstawa takich filozoficznych rozważań, ale chyba faktycznie w ujęciu dla dzieci, bo spójrzcie, ona jest wydana tak naprawdę jak dla młodszych raczej.
Tak mi to wygląda. Może moment, bo,
O.
bo, bo tytuł to bardziej ta ilustracja przedstawia <laughs> niż ta.
No tak, bo w beczce. Mhm. Następna.
Aha, jak szukać zgody?
Tu mamy książkę właśnie o różnych sytuacjach spornych i jak można z nich wyjść.
Jestem ciekawa.
O, coś tu włożyłaś? A nie, tu, dobra. Tak jest. Wiecie co, no ma pojechane ilustracje ta książka.
Mhm.
Takie wręcz lekko psychodeliczne, bym powiedziała, ta kolorystyka i w ogóle.
Mm.
<laughs> Ale no,
Ale ciekawa jestem.
no zobaczymy.
Ferdynand Wspaniały. Ja mam kasetę i bardzo chciałam mieć książkę. No i mam.
Mhm.
Super. Czar- Czarodziejski młyn.
O tym nie wiem nic, ale no korci, nie?
Ja też nie, ale wygląda ciekawie nawet. Pan z brodą, z młynem na głowie.
Jestem ciekawa. Mhm. Tu mamy trzy takie zestawienie.
E,
Mysze Idos,
Myszeidos Monachoma Machia Antymonachomachia.
Machia mhm. I antymonachomachia. Mhm. Czyli będzie coś o myszach. <laughs> E, I o y, mnichach, tak? Tak, dobra. E, I e, tak, książki, które <coughs> dostałyśmy do recenzji, e, o których już słyszeliście na naszym kanale, ale e, przypomnijmy, że je dostałyśmy, czyli mm,
Mhm. Emma wchodzi do lasu, pierwszy tom.
tak, część pierwsza, czyli Początek i Święto Anuka, e, Błękitny.
Emma wchodzi do lasu, część druga, Błękitny wąwóz i jezioro czasu. Emma wchodzi do lasu, część trzecia, Złoty Dąb i Pałac Murkana.
I przypomnijmy, te trzy książki dopiero tworzą tak naprawdę jedną książkę, jedną historię.
Historię. Ale y, co, co mnie dziwi, że te dwie na przykład tu są czarne, a ta jest błękitna.
Dobra, a może odłóż u siebie, bo ja już tu nie mam miejsca.
Ciekawe.
Magią i odwagą, które również macie film o tej książce u nas już czytałyśmy.
Mhm. Super. Bardzo ładna.
Mm.
I kolejna bardzo ładna szmaragdowa ważka.
Szmaragdowa ważka w dwóch e, tomach, w sensie to jest jednotomówka, tylko tak, tylko dostałyśmy, po czym poznajesz?
Mhm. Y, y. To jest mój, to jest mój.
E, tylko poznałyśmy, e, pu, poznałyśmy, <laughs> po czym poznajesz? Dostałyśmy po prostu w dwóch egzemplarzach. Pięknie wydana się błyszczy.
Super.
Również mówiłyśmy o niej na kanale. Oprócz tego Mija dostała, e, to dostałaś na e, wygraną w kangurze?
Mhm. Y, szyfruj i koduj z kangurem.
Tak. Mhm. Czyli kolejne zadania, wiecie, ty, takie typowo kangurowe.
Mhm.
Mm, Okej. Okay. Teraz to musisz przypomnieć, skąd dostałaś.
Miasto potwór z biblioteki.
Tak, ale co to...
Za konkurs. Ojej.
Ja też nie pamiętam jaki.
A, za y, ten. Nie.
<laughs> Ja też, my bierzemy udział w wielu konkursach i ja również nie pamiętam, za co była akurat ta, ale chyba na festiwalu jakiś konkurs to był.
<laughs> Nie wiem za jaki. Może za to, że to...
Tak mi się wydaje, że wtedy dostałaś w, taką w torbie z innymi rzeczami. E, nie wiem. E, kolejna książka, którą Mija dostałaś na zakończenie roku?
Ja też nie.
Chyba tak.
Tak.
Czyli Życie.
Życie.
Również z ilustracjami Lisy Aisato, e, tak jak pierwsza książka, którą pokazywałyśmy.
Przepięknie jest taka, jakby tęcza jest zrobiona na okładce. Ilustracje są tak, mhm, tak pomalowane, że wygląda jak tęcza.
W sensie, że przechodzą kolory. Mhm. E, tak, no przepiękna książka, już też Wam ją pokazywałyśmy.
Bardzo ładna.
Tu są zebrane mm, prace e, autorki z różnych lat, z różnych e, innych książek e, i nie tylko. Mm, I są opublikowane jako e, jedna książka połączone e, krótkimi mm, zdaniami a propos życia i przemijania również. I ostatnia już dzisiaj książka, e, którą nabyłyśmy, Matematyka na zielono.
Matematyka na zielono. Ona chyba będzie super.
E, tylko wydaje mi się, że niestety dla młodszych. Tak to wygląda. Naprawdę y, interesujące jest y, to, w jaki sposób jest y, pokazana ta wiedza.
I tu jest jeszcze,
Mhm.
są jeszcze dwa tomy.
Tak.
Dziecinnie prosta matematyka i matematyka jest wszędzie.
To mamy. Nie mamy niestety, matematyka jest wszędzie, ale y,
Ale chyba nie dla młodszych, bo tu jakieś ten...
no to tylko znaczki, symbole. E, to były wszystkie książki, które e, już możesz odłożyć, <laughs> bo się zasłaniasz, które chciałyśmy Wam dzisiaj pokazać.
No nie wiem.
E, I napiszcie nam może, czy czytaliście którąś z tych pozycji, e, którą polecacie, może którąś odradzacie, e, i po którą mielibyście ochotę sięgnąć albo chcielibyście, żebyśmy jak najszybciej opowiedziały o niej więcej, wówczas może przeczytamy ją szybciej.
Hmm? Od innych. <laughs> Tak, ja też mam, ja, ja też tak.
Jezu, już się nie mogę doczekać! <laughs>
A tymczasem się z wami żegnamy. I na nasz kanał do innych filmów was zapraszamy. Udostępniajcie nasze filmy, subskrybujcie, gdzie się da, komentujcie.
Lajkujcie i w książkach z nami się zaczytujcie.
Pa!